To była szalona noc i wieczór w Europie. Legia uratowała zwycięstwo w dramatycznym stylu, Jagiellonia zachwyciła ofensywą, a Raków pokazał charakter. A to nie koniec, znamy już ich rywali w kolejnej rundzie. Liga Europy, eliminacje do Ligi Europy. Legia Warszawa pokonuje 2-1 Banik Ostrawę. Na Łazienkowskiej horror do ostatnich minut. Gol Nsane w 40 minucie nieuznany za spalonego, a w 90 minucie Banik, gdy Legia wygrywa 2-1, miał karnego, lecz na szczęście Buchta nie trafił i Legia wygrywa 2-1 i awansuje. AEK Larnaka pokonuje 2-1 Celię i dzięki temu Legia wie po meczu na Cyprze, kto będzie rywalem ich. Larnaka zostaje oficjalnie rywalem Legii. Na Cyprze też działo się sporo. Larnaka pokonał 2-1 Celię i oni będą rywalem. Haken pokonuje 3-1 Anderlecht dopiero po karnych. W Szwecji sensacja. Haken wyeliminował Anderlecht po szalonym meczu, pomimo że wygrywał on 1-0 w pierwszym meczu. Gol w 90+2 doprowadził do dogrywki, a w karnych gospodarze byli skuteczniejsi. Liga Konferencji, eliminacje, tak, AZ Alkmaar wygrywa 5-0 z Ilves, pomimo że pierwszy mecz Ilves wygrało aż 4-3. Holenderski Alkmaar nie zostawił złudzeń, rozgromił aż 5-0 Ilves, mimo że właśnie w pierwszym meczu była taka niespodzianka. Jagiellonia Białystok pokonuje u siebie 3-1 Novi Pazar. Jeszcze mocniejsza niż w Serbii 3-1, a w Serbii było 2-1. Bohaterem Pululu z pięknym dubletem. Polacy grają dalej. Kea Akureyri przegrywa 2-3 z Silkeborgiem po dogrywce, a rywalem Jagiellonii właśnie będzie Silkeborg. Duńczycy potrzebowali dogrywki, by pokonać Akureyri, a bohaterem został Tony Adamsen, który skończył z hat-trickiem. Żilina przegrywa 1-3 u siebie z Rakowem Częstochowa. Raków miał plan i go wykonał. Pomimo że stracił w 13 minucie gola, odpowiedział trzema trafieniami i wygrał pewnie. Maccabi Haifa pokonuje 3-0 Zhodino. A na Węgrzech Maccabi Haifa pokazała totalną dominację, ponieważ nie mogą grać w Izraelu u siebie. Po remisie 1-1 w pierwszym meczu, tym razem rozbiła Zhodino i to właśnie Maccabi będzie rywalem Rakowa Częstochowy w kolejnej rundzie. Legia, Jagiellonia, Raków meldują się w kolejnej rundzie, a przed nimi jeszcze trudniejsze wyzwania. Kto awansuje do finału baraży? Dajcie znać w komentarzach, czy zobaczymy jakiś polski klub poza Lechem, który oficjalnie już sobie zapewnił udział w Lidze Konferencji. Czy może będzie w Lidze Mistrzów jakiś pierwszy klub polski, a może będą aż 4 kluby polskie w europejskich pucharach. Dajcie znać w komentarzach.